Use your C P U, locate every clue, make the right connections, and we'll find what's true. Together, we will work it out. I'll protect your honor if you'll be my scout. 'Cause what's out there is a mystery. We'll shine a light of truth and make it clear to see that murder's never far away. We'll put our heads together and we'll save the day. We might not know what the future holds, but just stick with me and we'll face what comes together.
Witajcie ludzie, z tej strony PerKorn. A to zagrajmy w Murder by Numbers. Jest to gra, która opowiada o głównej bohaterce, która nazywa się Honor. Mizrahi dokładnie. Oraz o skaucie z Team Fortressa dwa, <laughs> który, <clears throat> którzy wspólnie rozwiązują sprawę o morderstwa. Gra w pewnym sensie jest odpowiednikiem Ace Attorney, ponieważ też zbieramy dowody, też musimy je później pokazywać, przesłuchiwać świadków i tak dalej. I nawiązując do Ace Attorney, za główną ścieżkę muzyczną jest odpowiedzialny Hatomoa, yy, przepraszam, <clears throat> Masakazu Sugimori, który robił także utwory do Ace Attorney, Ghost Tricka i innych gier. Więc wiadomo, że będą niezłe nawiązania. Ale co dokładnie się wydarzyło, że Honor został detektywem, dowiemy się dopiero, zaczynając nową grę. Pierwsza sprawa. Koniec pokazu. Gdzie jestem scoutem? Ja nic nie widzę. Wiem, odpalę rutynę wizualną. Widzę, że z grubej rury zaczynamy w takim razie. <laughs> Podstawa <clears throat> rekonstrukcji obrazu jest prosta. Widzisz ten To coś? Przez zapełnienie pewnych kwadratów obraz się pojawi. Wskazówki po bokach powiedzą ci, które kwadraty coś wprowadzić. Kiedy wypełnisz je w prawidłowe, zakończysz obraz. Wiesz, jak tam pisze piątka? To że pięć połączonych kratek powinno być wypełnionych. Skoro jest tylko ich pięć, to oznacza, że wszystkie powinny być wypełnione. Dobra, wypełnijmy je. Dobra, zobaczmy. Widzisz, jak te wskazówki stały się szare? To oznacza, że podążyłeś za wskazówką prawidłowo. Chyba żółte się stały. Dobra, teraz przedstawimy inne ważne części obrazu w tych puzzlach, aby wszystkie kwadraty były puste. Spójrz na tą kolumnę, jedynka wskazuje, że tylko jeden kwadrat powinien być wypełniony. Ponieważ jeden kwadrat już jest wypełniony, to oznacza, że żaden inny nie może być. Więc powinniśmy zaznaczyć sobie to, aby przypominało, że nie wypełniamy go. Zaznacz te cztery kwadraty x-ami. Dobrze, teraz zróbmy to samo dla drugiej kolumny. I piątej. Okej, prawie skończyliśmy. Ten, ta, ten rząd ma dwójeczkę, co oznaczałoby, że dwa są połączone i wypełnione. Co? Ponieważ daliśmy te x-y wcześniej, łatwo powiedzieć, gdzie idą, idą te kwadraty. Wypełnimy to. Teraz to samo tutaj. Jak widzisz, pozostałe x-y są ważne i rekonstruują nam obraz łatwiej. Rekonstrukcja obrazu może być zrobiona w dwa zadania. Wypełnianie kwadratów, które są prawidłowe, dawanie x-ów, gdzie nie można ich wypełnić. Użyj tej techniki, której się nauczyłeś, aby zakończyć te puzzle. Ten, ja skupiałem teraz. <laughs> Kurwa, skupiałem. Strzałka? <laughs> Znalazłeś prawą strzałkę. No fajne, o co ci chodzi? Tak, za te emocje. O, to była strzałka wskazująca w prawo. Okej, no to do następnej. No nie. Dobra, spójrzmy na naprawdę użyteczną technikę nazwaną nakładaniem. Ten rząd ma podpowiedź do czterech. Pamiętaj, to oznaczałoby, że cztery są połączone i mają być wypełnione. Bazując, że czwórki są połączone i tylko pięć jest możliwych miejsc, to oznacza, że mamy dwie możliwe miejsca. Znaczy grupy miejsc. Spójrz na trzy kwadraty po środku. Zobacz, jak nieważne gdzie dasz tą grupę, te trzy kwadraty zawsze są pełnione. To oznaczałoby, że w pełni na pewno bezpiecznie zapełnimy. Zróbmy to.
Dobrze, to jest nakładanie. Pracowanie z kwadratami zawsze, które będą zawsze pełnione albo zawsze puste. Niemniej gdzie grupa idzie. Spróbujmy więcej przykładów. Spójrz na ten rząd. To ma tylko trzy połączone kwadraty, które oznaczałoby, że są tylko trzy możliwe pozycje. Na tej sytuacji jest to nakładanie na siebie w środku rzędu. Wypełnij to. Dobra. Zobacz, jak ten rząd ma dwa... Dwie, dwie podpowiedzi? Oznaczałoby, że w tym rzędzie są dwie grupy. Jeden z trzech i drugi z jednego. Grupa oznacza, że są rozdzielone przez przynajmniej jedno puste pole, więc dla przykładu, w tym przykładzie, muszą być trzy kwadraty, jedno puste i jedno ostateczne. Bazując tylko na pięciu kwadratach w rzędzie, to możliwe, możliwie może wyglądać tak to. No to wypełnijmy podświetlone kwadraty i dajmy x tam, gdzie musi być puste. Możemy to zrobić także w tej kolumnie. Bazując, że już mamy jeden kwadrat wypełniony, są dwie możliwe miejsca, gdzie to może iść. Wypełnijmy je teraz. Zauważyłeś, że we wcześniejszej sprawie ostatni kwadrat nigdy nie będzie wypełniony. Oznaczmy kwadraty, które wie, że będą puste jako ważne, więc jak na razie przekreślmy. Tak? Strzałka w dół, tak myślisz? <laughs> Już nie takie is. Error gra na moich streamach, tak. Obiektem tego przekreślania, znaczy jak gadamy o przekreślaniu, zobacz, jak ostatnia kolumna już wypełniła nam kolejną wskazówkę. Przekreśl pozostałe kwadraty w tej kolumnie, abyśmy wiedzieli, że pozostają puste. Dobra, wspaniała praca. Pff, robota. Teraz użyjmy tej techniki, której nauczyłeś się, aby zakończyć puzzle. Ha. To zbyt skomplikowane, no na moje też. Że ja coś kurwa źle robię chyba. Znalazłem psa. Pies, jaki słodki. Spróbujmy pozostałe rzeczy.
Nie jest to dobrze. Dobra. Spróbuję odpalić onla- y, wiz... sensory wizualne. Gdzie ja jestem? Próba dostępu do wspomnień? Korupcja osiemdziesiąt po... osiemdziesiąt pięć procent wspomnień? Jak to się stało? Muszę znaleźć drogę na zewnątrz. Pym, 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 pym. O! Jestem na wysypisku. Czekaj. Czy to oznacza, że to jest właśnie wysypisko? Czy ktoś mnie wyrzucił? Wybierz swój poziom trudności. Na łatwym. Zakończenie rzędów jest automatycznie przekreślone. Podpowiedzi będą domyślne. Normalnie nie ma automatycznego wypełniania rzędów. Podpowiedzi muszą być włączone. Jeśli to jest twoje pierwsze granie w te zagadki, rekomendujemy na łatwym. Inaczej wyzwij ciebie na normalny. Możesz zmienić y, trudność w jakiejkolwiek chwili czasu i sprawy mogą zawsze być y, rozegrane na nowo dla lepszej, lepszego rankingu. <laughs> No. Y, głosowanko, głosowanko. Dzyń, dzyń, dzyń. Ups. Gramy na normalnym czy na easy? I dlaczego na normalnym? No to normalne. Kilka godzin później. I tak odkryłam brakującą broń morderstwa. Było w, przy, w środku lokaja przez cały czas. Mój Boże, nie wierzę, nigdy bym o tym nie pomyślała. Mogę to zrobić, nie mogłabym zrobić tego bez twojej pomocy, detektywie Oates. Po tym wszystkim ktoś musiał skupić na sobie uwagę pszczół. Aha, masz rację, robimy dobrą drużynę. To szczęście, że żyjemy w sąsiedztwie. Zawsze będziemy tam, gdzie jesteśmy potrzebny, Otis, ponieważ gdzie jest morderstwo? Tam jest Misterii. A, Misterii! Kurwa, dobry, ty! Ja pierdolę! Przepraszam, ale to, to jest ta... Wiecie, czy to było łatwo przeoczyć? Jakbym powiedział, że to jest panna Terry, to, by, to byśmy nie zapali. A powiedziałem, że to jest Misterii. Jest to głupiota, nie? Ale zajebista. Mogę schować ten ekran? Nie wiadomo. Cięcie! No właśnie tak to zabrzmiało, kret. Tak było... Ja powiedział, że było na lokaju, ale... To... To ostatni z tych powtórek każdy. Wspaniała robota. Ja... Yy... Cieszę się przerwą letnią, czy wakacjami?
Tańczymy, kurwa. Zajebiste. Tutaj są tak świetne utwory, że nawet słowo świetne nie określa ich zajebistości. Dziękuję Bogu za to. Nienawidzę powtórek. Ogarnę to za pierwszym razem. To nie moja wina, że jestem otoczona przez beztalent... idiotów bez talentu. Przepraszam? O, przepraszam, Honor. Nie jesteś idiotką. Honor? Mogę zobaczyć. Możemy się widzieć w moim biurze? Aha, pewnie. Zaraz tam będę. Kolejne spotkanie z tym pokazowcem. Życzyłabym sobie, żeby zwracał uwagę na prawdziwy talent, talent tutaj. A więc biegnij już. Pozbieraj się, Honor. Cztery miesiące aż do następnego sezonu. Cztery miesiące, zanim będziesz musiała z nią gadać ponownie. O, dziękuję, Becky. Miej dobre wakacje. Sfelku! Miej dobre wakacje. Ech, ale chujnia. <laughs> To Perko podczas wczorajszego montażu, tak było. Proszę wejść. Już weszło, ale co tam? Jak idzie z twoją żoną w porze? Moją żoną? Ja, e, tata, w porządku. Słuchaj, ja muszę cię zwolnić, kapa. To jest ciężkie. Co się dzieje? Byliśmy anulowani? Czy któraś z moich zwrotek była przecięta ponownie? Czy któraś z moich zwrotek była przecięta ponownie? W tym stanie być może będę statystą. Nie, to nie to. I tak jesteś lepszym, byłabyś lepszym statystą niż statyści w <laughs> Kakegurui, które Perkorn montuje. Nie w ten sposób, co myślisz, tak? Czy przynajmniej ja to na temat twojego kontraktu. Mój kontrakt? Nie rozumiem. Życzyłbym sobie, że jest coś, co mogę zrobić, ale... Czekaj, zwalniasz mnie? Nie to, co chcia... Jesteś reżyserem, Blake. Nie zachowuj się, jakbyś miał wyboru. Bez ostrzeżenia, bez negocjacji. Miałeś być moim przyjacielem. Proszę. Proszę, Honor. Chciałbym ja. Spróbuj. Nie mogę. A pokaz? Nie możesz pozbyć się detektywa Otis. Fani będą szaleni. Powiedz mi. Trzy tygodnie yy, maili od hejterów, aby zmienić główny utwór. Ale czasami rzeczy wychodzą, nieoczekiwane rzeczy. Muszę zrobić cokolwiek trzeba. Czy The Network, nie wiem, czy chodzi o <clears throat> osoby z góry, dali pomysł, aby... Aby myśleli coś kilka miesięcy temu. Być może próbuję. Podobno towarzysze zwierzęcy są teraz na topie. Ta, zamiana przez psa. Zajebiście. Wiem, że to jest... Zapomnij, Blake. Nie potrzebuję twojej sympatii. Potrzebowałam cię, abyś miała moje plecy jak zawsze, ale przypuszczam, że to się nie wydarzy. Nie to, czego oczekiwałem, Honor, przyrzekam. Chciałem ci uwierzyć. Co najgorszego może się stać? Zabiję go?
Nie wierzę w to. Przez cztery lata ciężkiej pracy i wypierdalam? Tak po prostu? Co mam teraz zrobić? Podobnie jest Harry, dobrze cię widzieć. Powiedz, nie widziałeś tutaj dzieciaczków biegających? Czyżby widownia z Friday Fun Show uciekła ponownie? <laughs> Nie, skoro zaczęli ich przywiązywać do siedzeń. Co? Tylko miałem raport, że dzieciaki leją graffiti na studiach. To wydarzyło się ostatniego lata. O, ale patrz na mnie. Muś... Musiałeś pewnie skończyć... Znaczy, patrz na mnie, jak gadam. Pewnie skończyłaś już nagrywanie? O ta, skończyłam i nie wracam. Co? Niemożliwe! Ta. Blake nie odnowił mojego kontraktu. O kurde, okropnie! Myślałem, że wasza dwójka to przyjaciele. I ja też. A pieniądze? Czy twój mąż nie... Skoro twojego męża już nie ma, czy to nie było twoje jedyne źródło utrzymania? Kurde! Byłbym wystraszony, gdybym był sobą. Aż mam ból brzucha tylko myśląc o tym. Próbuję o tym nie myśleć, Bill. O kurde, przepraszam! Ja i moja wielka jadaczka jak ja pakreta. Ale myśl w porządku, panu Miss Harry. Ja to wiem. Na pewno masz dobry plan. O ile idzie mój plan, to iść do domu i znaleźć coś silnego do napicia. A propos picia! <laughs> Propos picia i coś silnego do napicia. Ja się potrafię utożsamić z honor i aby uhonorować jej honor, to wypiję jej zdrowie. Tego nikt się nie spodziewał. Byli w totalnym szoku, że Perkorn pije na streamach i nagraniach. Bo jak nagrywam, to też piję. Na trzeźwo? Na trzeźwo to ja tu nie pociągniesz, chyba że jesteś gimnazjalistą. Kappa! <laughs> Zajmij się sobą, okej? Wielu ludzi będzie smutna, że podeszłaś. Ja też. Dziękuję, Bill. Hej, nie będę szukać dzieciaków? Dzieciaków? Jakich? O kurde, racja! I widzimy się później. Teraz brakuje tylko skauta. Teraz gdzie dała moje kluczyki? Chyba miałam je w torebce. Detektyw Otis? Nie jestem w nastroju, by podpisywać autografy. O, to nie moje imię, to aktorki. Jestem aktorką i to niedobry moment. Ale potrzebuję twojej pomocy, detektywie, tylko aktorko. Nie jestem detektywem. Możesz po prostu... Nie jesteś fanem. Czym jesteś? Jestem Scout! Z Team Fortress dwa! Czy to jakiś żart? Procesuję. Żart. Praktyczny żart. Wykiwanie. Nie, nie jestem żartem. Jestem scoutem!
Dobra, gdzie jest ukryta kamera? Jest, jest, mam... Yy, w, w swoim ekwipunku mam urządzenie do yy, robieniu obrazu. Jeżeli o to ci chodziło. Nie jest ukryte, ale być może ciężko zobaczyć to, skąd ty stoisz. Masz inne opcje? Pytania w sumie. Słuchaj, to bardzo mądre i niedorzeczne tak naprawdę, ale mam zły dzień i nie jestem w nastroju. Chyba że znajdziesz moje kluczyki. Jeżeli nie znajdziesz moich kluczyków, to, to spitalaj. Wiecie, co się odpali? Zagadka! Mogę pomóc ci znaleźć klucze. Mogę znaleźć wszystko. Aktywujemy tryb szukania obrazu. Zagadka się rozpoczęła. O Boże! Ups. Aha. Tararara. Rozwiążmy zagadkę tych puzli. To jest do... Muszę ogarnąć tą szóstkę i dwójkę. Ma być sześć pól, przynajmniej no puste pole i dwa. Szóstka nam dochodzi dotąd. Jakie ósemki? A, no ja wiem, ale... Alkohol pomógł. Kluczyki? Kurwa, ranking F! Proszę, był w twojej torbie. To nie moje kluczyki, to tampon. Kurwa, chciałem, ja chciałem naprawdę grać w to na trzeźwo. O, tampon zrobiony z... Wiem, co to jest. Nie wiem, jak oni mamy pomóc otworzyć mój <laughs> samochód. Kurwa, są, jakie... są tu logi? Czy są tu logi? Bo nie wiem, co powiedział. A nie mogę wyłączyć, zajebiście. O, tak, przepraszam. Wyczułem wiele pomyłek w moim systemie rozpoznania i... I ja muszę już iść. Czekaj, potrzebuję twojej pomocy. Mówiłam ci, że jestem detektywem. Kurde, nawet jestem fałszywym już. Czego ode mnie możesz chcieć? Nie pamiętam. Super. No to powodzenia. <laughs> A teraz spadaj, okej? To niezabawne. Okej. Przyrzekam, Los Angeles jest coraz dziwniejsze z każdym dniem. Najpierw krety, później nie był fajny. Później jeszcze Hauptmany, deszcz Hauptmanów. Teraz, gdzie są te kluczyki? Może zostawiły, zostały w studiu? Pewnie w biurze Briana, czy jak się nazywa.
Muszą gdzieś tu być. Co to było? Brzmiało, jakby było z biura Blake'a. Dobra, mogę sprawdzić logi, czy nie? Nie mogę. Ciekawi mnie, co mówił o tym tamponie. <laughs> hmm. Becky, myślałam, że słyszałam krzyk. Czy twój asystent przyniósł ci znowu nie, nieizolowaną wodę? Co jest? Czy, czy twój asystent? On... On jest martwy! Blake! Suspense! Suspense leciał! Jest suspense! Z Ace Attorney. Weszłam i po prostu on... Myślę, że... Zapoluje? Albo się zżyga. Hej, znałem mnie! O, cześć Honor, czy coś tu... O mój Boże, to Blake? Co się stało? Nie wiem. Słyszałem krzyk Becky i... O kurde, co robimy? Co robimy? Muszę się uspokoić. Nie jestem kwalifikowany. Myślę, nauczyli mnie, jak sprawdzić I T, jak operować małą bramą, ale nie to! Wezwijcie policję może? Z... Wezwijmy policję. O ta, dobry pomysł, wezwać gliny. To robimy, to są profesjonalistami. Czekaj, będzie w porządku. Ale kurde, sprawie, to, że widzę krew, sprawia, że się czuję... Bill? Dobra, tata, policja! Sorry, pomogę! Idę pomóc! Gdy umrę z tym uśmieszkiem, tak? Blake, czemu? Bo nie było czemu.